Witam was bardzo serdecznie, a to jest The Elder Scrolls pięć Skyrim. I dzisiaj e, witam się z wami w biegu, ponieważ jestem zły. E, dlaczego jestem zły? E, ponieważ nagrywam to drugi raz. I z tego że powodu mogę wam powiedzieć, co zrobimy właśnie teraz. Właśnie teraz dorwiemy takich kilku... Nie będę się brzydko wyrażał na odcinku. E, nie wiem, to są chyba trolle. Nie, nie trolle. Ogry czy jakoś tak. Które ostatnio zabiły mnie koło piętnastu razy. I dlatego zacząłem na za- nagrywać od początku, gdyż nie mogłem w żaden sposób ich pokonać. A gdy dawałem wczytaj grę, wyskakiwało mi podczas bitwy y, z jedną piątą życia, więc nagrywam to drugi raz. I mamy lekki spoiler, przynajmniej ja. <laughs> Wy nie. Wy nie macie lekkiego spoilera. E, jeszcze jedna rzecz ważna, którą... Albo no dobra, nie, jest dobrze. E, te zbóje siedzą tutaj. Tyle, że to jeszcze nie ci właściwi zbóje. E, bo to są zbóje, których my dopiero zabijemy i przyjdą ich koledzy. I nas zabiją. Super, dobrze poszło. Teraz jeszcze drugi tutaj gdzieś jest. I z tym nie będzie problemu, ale problem będzie już z kolejnymi. Skradanie wzrasta, jest, o to chodziło. Z tym się rozprawiał tak.
Twojego trupa będzie łatwiej okraść!
Jesteś pewien? Bardzo dziękuję. Tak to już jest, kiedy się człowieka zdenerwuje w sposób nieodpowiedni. Eee. Hehehe. Łaza, łaza, łaza. Na czym ja mam tamto? Zaraz, muszę sobie sprawdzić. Żelazny wielki miecz dwa. No dobra. Jest, o to chodziło. Dobra. Teraz zejdę tam na dół. Mogę sobie spokojnie zabrać rzeczy. Bo oni przyjdą dopiero za chwilę. E, spytacie, dlaczego po prostu nie ucieknę? E, odpowiedź jest prosta. Ponieważ uważam, że mm, tamci kolesie mogą mieć sporo fajnych rzeczy. Drugi łuk, drewno, złoto. Tyle. E, wszystko inne ona ma gorsze ode mnie.
Dobra. Weźmy te rzeczy, bo to po pierwsze jest potrzebne nam. Miksturka kondycji. Tu jest mieszek, jeszcze na wozie. E, widzicie, piękny spoiler. Nie martwcie się, już, nie, już niedługo tak nie będzie. A jak otworzę ten kufer, to się wszystko skończy. Skończy się piękne szukanie wszystkiego, ponieważ gdy ten kufer otworzę, to nagle spadnie mi na głowę trzech bandytów, w tym jeden mag i dwóch ogrów. Wiem to wszystko, wiecie dlaczego, bo nagrywam to drugi raz. A ten kufer jest bez sensu. I poprzednio też nie mogłem go otworzyć. Yeah. Już tu idą, widzicie? Takie hardy, takie takie, takie.
Łatwy blok! Nikt nie pokona orka.
Dobra, weźmy sobie mikstury.
Nordowie!
Jest! Jest! Tak! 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 Właśnie o to chodziło. Teraz weźmiemy sobie ich rzeczy. Dziękuję. Tak ładnie. Co to jest za badziewie, co oni mają przy sobie? Zaraz ukradniemy również konika. Gdzie jeszcze fajniej? Ja pil... A gdzie jest jego kostur magiczny? Przecież on miał magiczny kostur. Gdzie ten kostur jest? Jest magik przecież. No dobra. Chodźmy na tego konika. E, dobra, tego już mi się nie chce brać. Jest, patrzcie. Ja na koniku. Jedziemy sobie. Tak. Teraz, moi drodzy, już spoilera nie ma. Da się tu jechać kłusem? Jakoś tak szybciej może trochę? Nie ma jak to zrobić. A to byłby pewnie sprint, czyli sekundkę. Pozwólcie. E, aktywacja, menu postaci, skok, sprint, alt. No dobra. Aha, jeszcze musimy sobie dać. Dziękuję. Ach, o to chodzi. O to chodzi, moi drodzy. Hop. Co ten jeleń robi? To ja go mogę zabić. Tu chyba wrogów widziałem, ale nie ma.
Biegnij, koniku, biegnij. Yy, nie wiem, co teraz porobimy. Możemy sobie pojechać. Znowu nie sprawdziłem, o której zacząłem nagrywać. Nie. Co to jest? Kto to? Co to jest? Da się ściąć z konia może? E, jak ściąć z konia? O, dobra.
Dobra, oddawaj błyskotki, albo wypatroszę cię jak rybę.
Ej. A ja go nie widzę. Eee, wolę zginąć.
A więc to chyba twoja ostatnia prośba, matołku.
No mam wrażenie, że jednak nie.
Tegośmy się nie spodziewali, co?
E, czego?
Niech cię szlag.
Ej, on dobry jest. On dobry jest.
Potrzebujesz czegoś?
Zabił mnie. Jaki koksu? Jaki koksu? Dobra. Dobra. Gdzie on jest? Ja chcę się zemścić. Zemsta będzie słodka. Jak on mógł mnie tak zabić? Eee. Chodźmy. Gdzie jesteś, złodzieju zły? Eee, no, tak jak już mówiłem, zabił mnie. Tak. Ciągle umieram. Lol. On nie stał tutaj? Teraz tylko wieśniak. Super. Dobra, to jest. Słuchaj, tu był. Tu stał. Nie ma go. Dobra, to, to jedziemy dalej. Jeleń i lis. Yy. Dobra, nie ogarniam. Jedźmy, jedźmy. To tutaj, koniku. Chodźmy tam. Do rzeki. Jelonek! Płyń! Płyń! Jak płynie ładnie. Patrzcie. O, tam jest krab. Mm. Długi łuk. Jeden. Jeden. R. O. Zejdźmy sobie z konia. Co oni tam zabijają? One się biją? Nie, zębacza zabiły. Lol. Hm? Są wilki. Gdzie są te wrogowie? Są te kraby.
Ej, siema. Jest martwy już, lol. Zabiło ich, dobra. Ma jakichś wrogów, ale... Konik mi uciekł! A, jaki bebok. Jest! Like a boss. To słowo. Od Raziego. Nie ukrywam. Tu jesteś, koniu, chodź. No. E. Dobra. <laughs> To było piękne. Chodź, koniu, hop. Hop, skacz. Ścina! Tej wilki gdzieś słyszę. Jedźmy tam w górę. Nie wjedziesz tam, koniu, co? Nie, nie wjedziemy. Eee. Dziwny obrazek. Dobra. Konika musimy porzucić niestety. Chociaż sami też tam pewnie nie wjedziemy, to jedźmy. Jedźmy, jedźmy tu. O, o! Koniu, chodź, dasz radę. Spoko. Dobra, nie da rady konik. Musimy nim jechać naokoło gdzieś. Nie wiem. O, koniku, przepraszam. Płyń. Płyń, koniu. Kraby znowu. A nie są wrogo nastawione. No nie mam symbolu, że to wrogowie. Spoko. Jedźmy gdzieś dalej. Co taka muzyka się włączyła? Mam nadzieję, że się wszystko dobrze nagrywa. Będą dzisiaj dwa filmy. Przygotujcie się na kolejne, chociaż to będzie już tylko zapowiedź. Mm, jedźmy, jedźmy. Mm, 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 krab. Siema, krab? Masz coś do mnie? Dobra. O! Coś tam jest! Coś tam jest! No te kraby, ile tu ich jest? Ja pitole. Ja pitole. Ile tu jest krabów? Tam jest jeszcze.
Jak ładnie. Koniu, chodź, jeszcze cię potrzebuję. No, ładne ujęcie. Tak. Jedźmy sobie dalej, ja tak przynudzał. Nawet mi się nie chce tych krabów przeszukiwać, będą jakieś pancerze czy coś. Szczypce może były krabów błotnych. Jakaś wieża. Lepiej ściąćmy. Koniu, już mi nie jesteś potrzebny. Mhm. Moi drodzy, co to jest? Czy ktoś wie, co to jest? Skradajmy się lepiej. Kto mnie wykrył? Koń mnie wykrył? Na razie nikogo nie widać. Się może zmienić. Ktoś tu jest w ogóle? Ha? O, ładnie poszło. Tu będzie. What the hell?
Nie robi to na mnie wrażenia.
Co nie robi na tobie wrażenia?
Ugh.
Coś do mnie nawala. Nie trafię go stamtąd. Ile tu jest bandziorów, ja piton. A? Like a boss, w ogóle ich widzicie tam? Bo ja ledwo. Ach, nie trafiłem. Ile ich jest? Spójrzcie sobie na kompas. No. Spójrzcie na kompas, ile ich jest.